Cześć, dzień dobry, witam Cię w maju. Witam Cię, szczęśliwa posiadaczko kalendarza dobrych dni. Mam nadzieję, że ten rok jest dla Ciebie faktycznie rokiem dobrych dni. Ale oprócz tego, że dni, zależy mi na tym, żeby dni były dobre, to zależy mi też bardzo na Twoim rozwoju osobistym. Dlatego nagrywam te filmiki i dlatego wspieram Cię przy wykonywaniu ćwiczeń właśnie z kalendarza dobrych dni, ponieważ oprócz tego, że jest to kalendarz, to jest taki, to taki Twój asystent rozwojowy. E, tak wygląda mój kalendarz dobrych dni. E, ćwiczenie na maj wygląda w ten sposób i już opowiadam Ci, o co w tym ćwiczeniu chodzi. Wiem, że w życiu są takie momenty, że po prostu czujesz, że szorujesz nosem po ziemi, że nie masz siły, nie masz motywacji, nie masz energii i brakuje Ci wiary we własne siły. Dlatego ćwiczenie na maj jest takie, żeby zastanowić się i wypisać, znowu podkreślam wagę tego pisania, to, to jest zupełnie inna moc, inaczej wtedy pracuje tutaj ten przepływ od mózgu aż do pióra, żeby wypisać pięć rzeczy, które w życiu zrobiłaś doskonale, z których naprawdę byłaś dumna. I chcę, żeby te rzeczy dodawały Ci siły w takich trudnych momentach. Więc nawet jeżeli masz teraz po prostu fenomenalny czas, świeci słońce, jest piękna pogoda, dni coraz dłuższe i czujesz w sercu maj, to właśnie to jest idealny moment na to, żeby to ćwiczenie zrobić. Dlatego, że jak przyjdą takie trudniejsze momenty, kiedy ten dzień będzie już coraz krótszy, kiedy będzie mniej światła, mniej energii, to będziesz potrzebowała właśnie tych pięciu wspaniałych chwil, które sobie teraz zanotujesz. To mogą być sytuacje z życia prywatnego, kiedy, nie wiem, dokonałaś czegoś wielkiego, kiedy pokonałaś jakieś bariery, pokonałaś swoje przekonania, kiedy osiągnęłaś coś, na czym ci zależało. To mogą być sytuacje sportowe, jakieś medale, osiągnięcia. To mogą być sytuacje zawodowe, sytuacje, kiedy wynegocjowałaś podwyżkę, sytuacje, kiedy dostałaś awans, kiedy zostałaś doceniona przez szefa albo kiedy zbudowałaś jakiś fantastyczny zespół. To mogą być naprawdę bardzo różne sytuacje. Ważne, żeby to były chwile, w których ty czułaś się świetnie. I oprócz tego, że wypiszesz te pięć rzeczy, bardzo mi na tym zależy, to proszę, żebyś jeszcze na dole tutaj pod tym ćwiczeniem napisała, co wtedy czułaś i jakie emocje ci towarzyszyły.
I to będzie taka Twoja ściąga w sytuacji, kiedy będziesz czuła się trochę słabiej, kiedy będziesz potrzebowała tej mocy. Wtedy możesz zajrzeć do tego majowego ćwiczenia, poszukać swojej mocy, przeczytać o tych fantastycznych chwilach, momentach, kiedy czułaś tą moc i poczytać, jakie emocje Ci wtedy towarzyszyły. I jeszcze raz zamknąć oczy, przenieść się w czasie, poczuć znowu te emocje. One pozwolą Ci znowu nabrać siły. Przypomnisz sobie, że jesteś kobietą sukcesu, że jesteś kobietą spełnioną i że jeżeli o coś walczysz, o coś zabiegasz, to to osiągasz, bo to były właśnie takie momenty, kiedy to zrobiłaś. I teraz też, nawet jeżeli będzie trudniej, nawet jeżeli będzie pod górkę, to też będziesz w stanie to zrobić, a te chwile będą Cię wzmacniać. To jest nasze ćwiczenie rozwojowe na maj. Bardzo Ci dziękuję, że, że ze mną jesteś. Dziękuję, że masz kalendarz dobrych dni. Jestem pewna, że w naszym sklepie są już nowe produkty. Teraz jak to nagrywamy, to trudno mi powiedzieć już, co tam wylądowało, ponieważ nagrywamy to w lutym. Ale pracujemy bardzo intensywnie nad dziennikiem dobrych myśli, pracujemy nad planerem akademickim, pracujemy nad planerem dobrych dni, czyli takim um, kalendarzem bez dat, który możesz rozpocząć w dowolnym momencie roku. Mam nadzieję, że te wszystkie rzeczy już e, są na finiszu albo już wylądowały w, w moim sklepie i serdecznie Cię tam zapraszam. E, w, e, także w sklepie znajdziesz, e, mam nadzieję, że jeszcze tam są, a jak, a jak nie ma, to, to na pewno zaraz tam wejdą, bransoletki z okazji Dnia Mamy. To są takie bransoletki dla mamy i córki. One są wykonane z tych samych kamieni i to są um, bransoletki takie pełne miłości. Także bardzo polecam Ci też ten prezent na Dzień Mamy. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia.